Siemanko mordeczki. Jedziemy znaleźć bezdomnego, który nie będzie miał dobrej kurtki i dajemy mu dobrą kurtkę. Nie będzie to nowa kurtka, jest to kurtka, którą nosiłem kilka lat. Ta kurtka nie jest już w najlepszym stanie, ma kilka lat, ale jest naprawdę ciepła, nieprzemakalna, ma mnóstwo kieszeni, które można wykorzystać. Gwarantuję, że w tej kurtce jest ciepło. Jak się znajdzie taki bezdomny, to dostanie jeszcze paczkę skarpetek Conversa wysokich, one są w miarę ciepłe. Czekamy na autobus i jedziemy szukać. Sprawdźmy w tym parku. W parku nikogo nie było. Idziemy na dworzec. Widziałem jednego bezdomnego, który żebrze na schodach na dworcu. Miał oczywiście kurtkę, no ale raczej każdy <laughs> będzie miał jakąś kurtkę. Natomiast ta jego kurtka wyglądała na dosyć cienką, nie miała kaptura. Idę go zapytać, czy według niego ta kurtka mu wystarcza. A to ubranie ma pan zimne, czy w miarę ciepłe?
Tak, w miarę.
Bo mogę
A może by pan kupił taką kanapkę?
No jak coś znajdę, to mogę panu załatwić. A nie zimno tak generalnie panu, jak pan łazi na ulicach? Bo mam kurtkę po prostu i pytanie, czy by pan nie chciał kurtki używanej, zimowej, z kapturem, takiej super ciepłej. Mogłaby się panu przydać? Bo jak nie, to szukam następnego, żeby się komuś przydała. Jeżeli panu ciepło, to nie.
Ja wiem, ale kiedy?
Teraz.
Teraz?
Mam ją ze sobą.
To dobra.
Tylko pytanie, czy na pana będzie dobra. Niech pan sprawdzi.
Aha, to bezpieczeństwo.
Pomogę panu. Ona jest zapinana, kaptury ma różne rękawy, ściągacze. Ma pan takie, niech pan sobie to rozepnie i w to pan może wsadzić dłoń tutaj. Tutaj palec, niech pan sobie, Nie za dużo na pana będzie?
Aha.
Dobre to dla pana będzie, czy pan nie chce takiej kurtki?
Za dużo chyba, nie?
Trochę długa, ale pytanie, tylko jakby pan to sobie jeszcze wsadził tak tutaj równo, to by wygodniej panu było. Tutaj w tą dziurę tylko kciuk, reszta tutaj w dziurę kciuk, w tą dziurę kciuka niech pan wsadzi, w tą dziurę kciuczka, a o, tutaj kciuk, tutaj kciuk, reszta tak.
No.
I co, pan uważa? Lepsze niż pana? Dawało komuś zdrowia.
Ale długa jest? Długa?
Wygląda pan super, bo jest te skarpetki pan ma na zmianę.
Skarpetki? No a ma pan teraz?
A potrzebuje pan?
No, jakby były to.
Jak pan potrzebuje, bo jak nie, to szukamy innego bezdomnego.
Ja wiem, no też nie ma skarpetek.
No to jak pan...
Skarpetki dla pana jeszcze. 3 pary ciepłych, grubych skarpetek dobrej firmy, niech pan sobie używa.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że ta kurtka faktycznie się mu przyda, a nie, że ją wziął tylko, żeby wziąć. Ale te jego ubrania miał powiązane jakimiś sznurkami w dosyć lichy sposób, także wydaje mi się, że to było dobre posunięcie. Pan miał 83 lata, pytałem go, czy ma szansę na jakąś pracę, no ale wyobrażacie sobie, w wieku 83 lat chyba nie ma za dużych szans, mówi, że jest słaby. Życie jest przejebane. Wesołych świąt, na razie. Pan poprosił jeszcze jakąś kanapkę, to pójdziemy mu coś kupić z maka. Może nie najzdrowsze jedzenie, ale niestety pierwszy dzień świąt zbyt dużego wyboru nie ma. Nie uważam, że powinno się masowo rozdawać bezdomnym ubrania i jedzenie w taki sposób, jak ja to zrobiłem, bo po to właśnie istnieją takie instytucje jak na przykład MOPS. Ale są sytuacje, gdzie takie osoby nie chcą tam iść. Poniekąd ich rozumiem, a poniekąd nie. Bo jak już jesteś w takiej ciężkiej sytuacji, to w sumie co ci to zmienia? Tak jest lipa. Pan ma herbatę gorącą. Tu się otwiera jak coś tym dziukiem.
Dziękuję bardzo.
Burger. Podwójny burger i frytki.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Wesołych świąt.
Zdrowia.
Wzajemnie.
Wesołych, szczęśliwego
Do widzenia. Wzajemnie. Misja wykonana. Sobie też kupiłem, a co? Idę to zjeść na dworcu. Będzie fajnie. Cisza, spokój, można sobie zjeść spokojnie. Fajnie, fajnie. Taki dworzec to ja lubię.